Cześć kochani, witamy Was dzisiaj na Nela Nela Polska. I
Dzisiaj będziemy otwierać razem z Wami do albumu kolekcjonerskiego Stikeez. Słuchajcie, mamy aż pięć Stikeez. Przy Was otworzymy i zobaczymy, czy się nam jakieś powtórzą. Przypominam, że u nas zasady, jak i wcześniej ze sticksami czy kartami Biedronki, są zawsze takie same. Jeżeli nam się powtórzy Stikeez, jest do oddania całkowicie za darmo. Całkowicie za darmo.
otwieramy
Oczywiście otwieraj. E, natomiast pamiętajcie jedno, odbiór jest możliwy w Warszawie po wcześniejszym umówieniu się. Jeżeli chcecie, żeby Wam wysłać do innego miasta, niestety, kochani, wyślemy jednak na Wasz koszt. Jeżeli nie chcecie płacić kosztów przesyłki, nie zgłaszajcie się po sticksy. Mamy pierwszego Stikeez. Słuchajcie, mamy i co to jest? Mamy, słuchajcie, nie wiem, czy dobrze widać, niech złapie ostrość. To jest Kit Fisto i mieści się na samym dole. E, proszę, włóż, e, kochanie, tego naszego Stikeez. Z tego Stikeez. Dobra, i otwieramy, słuchajcie, kolejny Stikeez. O, nam właśnie widzicie, jest problem z tym albumem, bo on jest tutaj pod spodem, pokażę Wam, okrągły. Jest problem, żeby on stał stabilnie.
taki, taki słonik jakby.
Tak, słuchajcie, to jest Stikeez, który się nazywa ta postać Max Rebo.
Tutaj jest.
Nie wiem, czy dobrze widzicie, czy dobrze złapało ostrość, chyba mamy. To jest Max Rebo. Bardzo fajne są te Stikeez, słuchajcie, takie mięciutkie. Proszę, kochanie, włóż. Bardzo mi się podoba materiał, z których on jest zrobiony. Są takie mięciusie, mięciusieńkie, fajn, fajniutkie. Zdecydowanie ewaluowała jakość robienia Stikeez. Zapraszam z kolejnym Stikeez. Otwieramy, zobaczymy, co tam mamy. Nela sobie otwiera. Ja chcę Wam powiedzieć, że już mamy pięć Stikeez, jeszcze żadne się nie powtórzyły. O, i kolejny, słuchaj, którego też go nie mamy.
O, tego, którego chciałam.
I tak naprawdę Nela na niego najbardziej liczyła. Oczywiście to jest słynny Yoda, tak.
Joda.
Widzicie, jest w takim brązowym, jasnym kubraczku. Wkładamy naszego Yodę. To jest nasz szósty Stikeez. Odpukać, puk, puk. Na szczęście jeszcze żadne nam się nie powtórzyły. Widzicie, trudno się wkłada, z tego względu, że nie jest kwadratowe podłoże i ten album upada. Prosimy o kolejnego naszego Stikeez.
O, jakiś cały czarny.
O, też słuchajcie, go nie mamy.
Nie.
Super! I słuchajcie, to, to jest kanonier z Gwiazdy Śmierci.
A gdzie on stoi?
On stoi, proszę ja ciebie, Trzeba się przyjrzeć. Nie, na drugiej półce od dołu, drugi na lewo.
Ten?
Tutaj mamy. Proszę bardzo. Wkładamy kanoniera z Gwiazdy Śmierci.
Tutaj?
Tak. I to jest nasz. No, śmiało, śmiało, mocno wciskaj. No niestety album jest bardzo ruchomy. Jest to nasz siódmy Stikeez i słuchajcie, odpukać jeszcze raz, puk, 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 nic nam się nie powtórzyło. Kolejny Stikeez i to już jest nasz ostatni. Ciekawe, co będzie w naszym... O, spadł nam, słuchajcie, mały problem, ale już go mam.
To jest Joda. To jest Joda duch.
O, słuchajcie, tak, mamy drugiego Jodę. Joda duch stoi koło Jody. <laughs> Słuchajcie, osiem Stikeez.
Joda obok Jody.
Żaden nam się nie powtórzył. W tym odcinku nie mamy nic wam do oddania, ale koniecznie, słuchajcie, oglądajcie nas, bo w końcu na pewno się powtórzą te Stikeez.
I najpierw jak jeszcze otwierałam i patrzyłam w ten papierek, to myślałam, że któryś z tych, że będzie do oddania.
I... A, no tak, bo są podobne. Tak, dużo jest duchów, słuchajcie. Natomiast kontynuując moją myśl, którą zaczęłam, jeżeli nam się powtórzą jakieś sticky, są do oddania całkowicie za darmo, do odbioru osobistego w Warszawie, ewentualnie wysyłka. Niestety koszty wysyłki pokrywacie wy. I jeszcze raz, żeby nie było takich przykrych komentarzy jak przy kartach Biedronki, czy też Stikeez e, Smurfy, że sama sobie płać za przesyłkę. Okej, w porządku, jeżeli nie chcecie, po prostu nie, nie komentujcie, nie, nie, nie piszcie. Słuchajcie, to by było na tyle. Mamy osiem cudownych Stikeez. Jeszcze żaden nam się nie powtórzył, ale bądźcie uważni, bo na pewno w końcu nam się powtórzą i będą one dla Was.
Tak.
Jeżeli Wam się podobał nasz program,
To łapki w górę.
subskrybujcie nasz kanał, zapraszamy Was. Cześć kochani!
Pa!
Ciekawa jestem, jaki sticky. Słuchajcie, czy dziewiąty, którego nie mamy, czy się jakiś powtórzy?
Nie ma.
Trzymamy kciuki. Jest! No niestety, słuchajcie, jeszcze Wam nie mamy nic do oddania, bo mamy na razie olbrzymiego farta.
Uuu.
Słuchajcie, jest to sticky, z którego zdecydowanie nie mamy, na którego czekałyśmy. Słuchajcie, zobaczcie, jaki piękny, wspaniały. Jest to droid bojowy. Proszę, kochanie, włóż naszego nowego Stikeez do albumu. Ciekawe, słuchajcie, jaki będzie nasz dziesiąty Stikeez. Oglądajcie uważnie, bo jeżeli będzie to powtórka, jest dla Was.
Krzywo mi się
Kolejny Stikeez Nela tutaj otwiera. Słuchajcie, a ja Wam pokażę tą naklejkę świecącą świąteczną. Strasznie mi się, słuchajcie, podoba. Tym bardziej, że już są święta niebawem.
Nie mamy tego, ale jest podobny.
No niemożliwe. Słuchajcie, nasz dziesiąty Stikeez, którego nie mamy. Słuchajcie, zobaczcie, jaki fantastyczny.
On się nazywa Pilot Myśliwca.
Tak, jest to pilot myśliwca. Słuchajcie, jestem bardzo zadowolona. Proszę, kochanie. E, mamy dziesięć Stikeez, dziesięć, które zdobyłyśmy samodzielnie i jeszcze żadnej powtórki. Oglądajcie nas uważnie, bo tak jak zawsze zapowiadamy, jeżeli się powtórzy e, film, e, Przepraszam, słuchajcie, jak się powtórzy jakaś figurka Stikeez, jest ona dla Was. E, jeszcze raz przypominam, odbiór osobisty w Warszawie bądź wysyłka, niestety na Wasz koszt. Jeżeli nie chcecie płacić kosztów przesyłki, nie proście, nie komentujcie. Słuchajcie, moi drodzy, jeszcze bardzo chciałam Wam podziękować za tak liczne głosy. E, w poprzednim naszym filmie, do którego bardzo serdecznie zapraszam tych wszystkich, którzy go jeszcze nie widzieli. E, porównujemy Stikeez Star Wars, Stikeez Smurfy. E, poprosiliśmy Was o głosy i pytania, które Stikeez są fajniejsze, Smurfy czy Star Warsy? No na razie, słuchajcie, wygrywają Star Warsy chyba sto do jednego, albo nawet do, do dwóch, może tyle było głosów raptem na Smurfy. Natomiast prosimy, głosujcie Was. Jeżeli Wam się podobał nasz filmik, to
Łapki w górę!
tak jest, zapraszamy Was na kolejne. Całujemy Was bardzo gorąco. Cześć!
Pa!